Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu, na pożytek nasz zbawienie czyta nam Kościół Święty na święto uroczystość świętej Klary, Dziewicy. Lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, kto się chlubi, niech się chlubi w Panu. Nie ten bowiem, kto zaleca samego siebie, wart jest uznania, ale ten, którego Bóg zaleca. Obyście znieść mogli nieco szaleństwa z mojej strony. Zechciejcie znieść i mnie. Ubiegam się bowiem o was z gorliwością, która z Boga jest, bo poślubiłem was jednemu mężowi, aby was okazać czystą dziewicą Chrystusowi. I Ewangelię zapisaną u świętego ewangelisty Mateusza, którą jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu powiedział Jezus uczniom swoim tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie dziesięciu pannom, które wziąwszy lampę, wyszły na spotkanie oblubieńca i oblubienicy. Pięć z nich było głupich, a pięć mądrych, a pięć głupich, wziąwszy lampę, lampę, nie zabrały ze sobą oliwy. Mądre no, natomiast wzięły oliwy w naczynia swoje wraz z lampami. A gdy się oblubieniec opóźniał, zdrzemnęły, zdrzemnęły się wszystkie i posnęły. Wszakże o północy rozległo się wołanie: oto oblubieniec nadchodzi, wynić nadchodzi, wynićcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły lampy swoje. Głupie zaś rzekły do mądrych: dajcie nam waszej oliwy, bo gasną lampy nasze. Odpowiedziały mądre, mówiąc, aby znać nie brak, zabrakło nam i wam, idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. A gdy one poszły kupować, przybył oblubien-, oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na godę i zamknięto drzwi. W końcu przyszły i pozostałe panny, mówiąc: Panie, Panie, otwórz nam. A on odpowiadając rzekł: zaprawdę mówię wam, że was nie znam. Czuwajcie wtedy, bo nie wiecie dnia ani godziny. Tyle słów Bożych na dzisiejszą uroczystość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwólcie, abym trochę kontynuował wyjaśnienie o mszy świętej, bo zdecydowanie to było trochę za mało.
I przede wszystkim chciałbym tutaj odpowiadać na to pytanie, ale jeśli to wszystko jest zawarte w samym właściwie przeistoczeniu, które trwa zaledwie półtorej minuty, w jaki sposób Kościół właściwie decyduje o całym tym czasem nawet długim rycie obrządku. Otóż to jest mądrość Pana Jezusa Chrystusa. Mądrość Pana Jezusa, który dobrze zna człowieka. My nie jesteśmy w stanie rzeczy po prostu ogromne w jednym momencie dostrzegać. Potrzebujemy zawsze do tego trochę czasu, trochę refleksji i różne inne znaki. To też, jeśli ktoś chce oznajmić swoją miłość ukochanemu, to nie ograniczy się, aby mu dać raz na życie po prostu pocałunek i potem wystarczy. To takie się nie robi. Przede wszystkim te wyrazy, które chciałbym dać miłości drugiemu, są rozmaite. We wszystkich, we wszystkie różne sposoby chcę umiłowanemu pokazać, umiłowanemu pokazać, jak bardzo, jak, jakie jakości, jak, jak głęboka ta miłość jest, jak, jak rozległa, jakie różne aspekty ta miłość ma. Rozumiecie? I tak samo Pan Jezus Chrystus chce nam tą tajemnicę największej miłości, tajemnicę Mszy Świętej nam, że tak powiem, po prostu rozwijać. I to rozwijane, to rozdawanie tego wszystkiego w ciągu paru minut wcześniej i później, mówiąc o przeistoczeniu, to jest tak zwany obrządek Mszy Świętej. Albo porównujemy, jak Kościół Święty zresztą to sam robi, ojcowie Kościoła, tajemnicę przeistoczenia ze słońcem. Wszak Pan Jezus sam powiedział, jam jest słońce sprawiedliwości. I teraz Kościół, jak wiecie, być, być może każe, kazał, aby wszystkie świątynie zostały budowane na wschód. Na wschód, ponieważ właściwie na wschód, ponieważ ze wschodu wschodzi słońca. I w starożytności msze święte zostały wszystkie odprawiane, kiedy właściwie nastąpi wschód słońca. Dlaczego? Ponieważ to kolejny niesamowicie, udaje, niesamowicie udaje, uderzający symbol i znak. Więc my, ludzie, żyją w ciemnościach. Ciemności ogarną ten świat i ciemności ogarną nasze dusze. Ciemność niewiedzy, ciemność błędu, ciemność grzechu, ciemność panowania diabła, ciemność kłamstwa i korupcji. Wszystko w ciemności, po prostu właściwie brudne rzeczy się dzieją. To jest symbol ciemności. I teraz nastąpi tajemnica zbawienia. Przychodzi Pan Jezus Chrystus jak ze wschodu. Nagle wschodzi słońce. Nagle światło się robi. I w tym momencie, kiedy słońce się ukaże na firmamencie, nagle wszystko się zmieni. Po prostu z ciemności powstaną światłości. Zaczynamy rzeczy widzieć, jak nigdy dotąd. Jeśli jest ciemny, nic nie widzimy, a jeśli słońce schodzi, nagle wszystko po prostu będzie widzialne. Wszystko pokazuje się w swoim blasku.
Takie wschodzące słońce to jest właściwie hostia. Czy widzicie hostię, to jakby takie małe słońce. I w ten sposób Pan Jezus Chrystus symbolicznie chce pokazać przeistoczenie, to jest jakby wschodzenie słońca. Nagle tu jest. Nagle Pan Bóg jest. Wcześniej nie było. Wcześniej świat agonizował, można powiedzieć, w objęciu diabła. Świat był w więzieniu. Świat był w jakimś lochu. Nasze dusze były uwięzione. Nic nie widzieliśmy, nic rozumieliśmy. Wszystko zabrudzone, wszystko chore, wszystko właściwie śmierdzące, wszystko nieczyste. I teraz nagle zmieni się wszystko. I rzeczywiście przez słowa przeistoczenia nagle zmieni się wszystko. Bóg zastępów, Król łaskawy, zechce mieszkać na ołtarzu. Chce tu przyjść do nas, jak on już przyszedł z wysokiego nieba i urodził się, narodził się w stajence betlejemskiej i właściwie był wśród nas. Słowo stało się ciała i ciałem i mieszkało w nas. Mieszkało między nami. I to się realizuje podczas każdej mszy świętej. I teraz Pan Jezus Chrystus nie tylko jest obecny, jak wam powiedziałem, ale zarówno dokonuje całe Jego, całe swe dzieło odkupienia. Wszystko, co robił w ciągu trzydziestu trzech lat, to wszystko w jednym właściwym momencie jest obecne. Dam wam inny przykład. Wyobrażę sobie, jest bardzo ciemna noc. Jest straszna burza i nagle spadnie taki piorun tu przed obok siebie. Ogromny piorun. I w jednym momencie w najjaskrawszy sposób widzisz wszystko, jak najbardziej widoczne, ale tylko taki krótki moment i potem nic. To byłoby takie po prostu przeistoczenie. Wszystko jest, ale ja zaledwie cokolwiek dostrzegam. I z tego powodu sam Pan Jezus Chrystus decydował, aby rozciągać ten czyn właściwie trochę w czasie, trochę wcześniej i trochę później. To jest bardzo ważne. Czy widzieliście słońce? I słońce działa przez swoje promienia. W tej chwili tutaj słońce nie widzisz jako słońce, a czy nie wiesz, jakie wszystkie promienia jeszcze dają światło tym drzewom i tak dalej, nawet bardzo piękne. To są promienia tego słońca. Dzięki temu, ale te promienia przychodzą z tego jednego słońca. Jeśli widzisz te promienia, to z całą pewnością wiesz, aha, tam jest to słońce. I promienia należą do słońca, ponieważ bez tego słońca tej światłości nie ma. Już nic nie widzisz. Zobaczysz, jeśli słońce schodzi, za, zachodzi, już nie ma to, to będzie tutaj ciemno i nic nie widzisz. Tak jest. I tak samo to słońce, którym jest Chrystus, właściwie te promienia są na jakiś czas przed przeistoczeniem i jakiś czas po. I w tym czasie przed i po te promienia pokazują, co tutaj się dzieje. I tak naprawdę, jeśli śledzisz teksty mszalne, szczególnie te stałe teksty, które wracają, to zdajesz sobie sprawę, że praktycznie wszystkie dogmaty wiary są poruszone. Wszystkie tajemnice Pana Jezusa Chrystusa są wymieniane. Wszystkie tajemnice naszej wiary są zawarte w tych krótkich modlitwach i w tych krótkich gestach kapłana, w tych krótkich ceremoniach. To jest bardzo ważne. Pan Jezus Chrystus więc, ogólnie biorąc, odnowi całe swoje życie. Teraz Pan Jezus Chrystus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Życiem. Pan Jezus Chrystus jest królem. Pan Jezus Chrystus jest kapłanem, pośrednikiem. Pan Jezus Chrystus jest oblubieńcem naszej duszy. Pan Jezus Chrystus jest sędzią żywych i umarłych. I w taki sposób Pan Jezus Chrystus będzie tu obecny. Przed przeistoczeniem widzimy szczególnie dwa aspekty obecnego Chrystusa. Jezus Chrystus najpierw właściwie zwraca się do nas, jak ongiś, kiedy zaczynał głosić dobrą nowinę. I dlatego w tej pierwszej części mszy świętej słyszymy lekcję, najczęściej z jego apostoła i Ewangelia, to są same słowa i czyny Pana Jezusa Chrystusa. I w ten sposób widzimy Chrystusa, który jest prawdą, nauczycielem prawdy. Chrystus staje się przez swego kapłana i przez głosienie lekcji Ewangelii naszym nauczycielem i uczy nas całą prawdę. Jeśli tutaj zobaczysz, jak niesamowitym, pod niesamowitym natchnieniem Ducha Świętego Kościół Święty wybrał te teksty mszalne od intro do końca każdej mszy, a szczególnie te różne Ewangelie w ciągu całego roku, to dostaniesz całą, jak w skrócie, całą, absolutnie całą naukę, którą Pan Jezus Chrystus nam dał, właściwie do, przekazał do wierzenia. Całą naszą katolicką wiarę Jezus Chrystus w ciągu jednego roku, jednego roku kościelnego, liturgicznego pokazuje nam wszystkie najważniejsze prawdy wiary. Czasem w ciągu roku parę, a czasem nawet codziennie. Codziennie jest tutaj mowa o no, konieczności zbawienia. I tu codziennie w każdym mszy świętej jest mowa o, o zagrożeniu wiecznego zatracenia. Codziennie właściwie jest prośba, abyśmy pokonali, te, aby Pan Jezus Chrystus wymazał nasze grzechy. Codziennie te najważniejsze prawdy wiary są bo, bo w tych liturgicznych modlitwach zawarte. Nauka Chrystusa.
Potem druga, ta nauka Chrystusa kończy się, jeśli jest uroczysta msza święta, z naszym potwierdzeniem. Wtedy, przyjmując naukę Chrystusa, Jezus Chrystus chce od nas odpowiedź. Czy wierzysz w to? Wierzę. Wierzę. Czy jesteś przekonany o tym, co ci powiedziałem teraz? W ciągu każdego, każdej mszy świętej całego roku? Czy przyjmujesz to jako właściwie twoją własność, jako zasadę twojego życia? Tak, wierzę. I stąd śpiewamy Credo. Credo in unum Deum na końcu tej pierwszej części mszy świętej, przez którą Jezus Chrystus jako nauczyciel się nam objawi. Na, na, natomiast potem nastąpi ofertorium. Ofertorium to Jezus Chrystus pokazuje się jako ofiarnik. To jest jego czyn kapłański. Jezus Chrystus oczywiście wybrał kapłana, aby w swoim kapłanie do końca świata sam Jezus Chrystus być tym ofiarnikiem. Jest tylko jeden jedyny kapłan, abyście zdali sobie sprawę. Jeden jedyny kapłan z istoty, z istoty rzeczy, z, włas- z własnej istoty, istotowo, jak się mówi. Natomiast my wszyscy, którzy byliśmy, zostaliśmy wybrani, mamy udział w tym Jego jedynym kapłaństwie. To jest Jego kapłaństwo, które realizuje się w sercu, w czynności, w ustach każdego kapłana. Też dzisiaj. Więc Chrystus stoi przed waszymi oczyma i dlatego kapłan musi ubierać szaty kapłańskie. Te szaty kapłańskie są inne niż wasze. Jak widzicie bardzo dobrze, szaty liturgiczne mają za cel, aby nam przedstawić, że tutaj już nie stoi przed nami jakiś kaznodzieja, jakiś prorok albo jakiś pastor. Tutaj przychodzi jakaś człowiek, jakiś człowiek. Tu tak naprawdę w tym człowieku kryje się Chrystus. W najważniejszych momentach Msza Święta, Mszy Świętej Chrystus tu działa, a szczególnie w momencie przeistoczenia. Ofiarnik, ofertorium, to widzicie ten gest kapłana, który nosi do góry te dary. Te dary nie są, jak moderniści nam nasuwają, owoce rąk ludzkich, nasze gniłe jabłka, które przynosimy Pana Boga, nasza obojętność, nasze marne modlitwy, nasza po prostu pycha, która wkrada się w każdy nasz czyn. Jeśli to Panu Bogu mamy oddać, no to dziękuję bardzo. Jeśli ktoś przychodzi do mnie i daje mi piękny prezent i dostanę po prostu, otwieram i mam same zepsute i same śmierdzące po prostu owoce, to ja dziękuję. I to ten owoc rąk ludzkich, co chwali niesamowicie Novus Ordo Missae, to jest dokładnie to. Tego nie przymusimy, przynosimy Panu Jezusowi. My przynosimy Panu Jezusowi immaculatą hostią, najbardziej nieskalaną hostią, żertwę. Chrystus przynosi tak naprawdę samego siebie.
I to ofiarujemy Panu Bogu za wszystkie nasze, za wszystkie moje niezliczone grzechy, zaniedbania, obojętności, lekceważenia i wzgardę, za grzechy całego świata, aby On, Pan Jezus Chrystus, przez swoją mękę i śmierć właściwie tutaj to wymazał i ten, ta ofiara będzie Panu Bogu na największą chwałę, dziękczynienie i przebłaganie. To jest właściwie ten ofiarnik. Ofiarnikiem jest Chrystus, bo tylko Chrystus, odwieczny Bóg i człowiek, może Panu Bogu, jak mówiliśmy, oddać, co należy do Boga. Więc ten gest jest bardzo ważny, abyśmy my z tym gestem też wchodzili. I dopiero wtedy przynosimy do tego niesamowitego, nieskończonego skarbu miłości Chrystusa, oddania Chrystusa, naszą kropelkę wody. Ta kropelka naszych wysiłków, naszej nędzy, naszego, do naszej dobrej woli, naszego oddania. To jest tylko kropeleczka. I to robi kapłan właściwie w ofertorium, kiedy wlewa do kielicha jedna kropla krwi. To jest nasz udział. To jest nic tak naprawdę. Jak kropla krwi znika po prostu z zawartości kielicha. Natomiast dla Pana Boga jest ważne i dla nas. Włożyliśmy samych siebie w tajemnicę, właściwie tą ofiarę. I Pan Jezus Chrystus weźmie całą naszą nicność, nasze marne modlitwy, nasze wysiłki, a nawet nasze grzechy i ułomności i wnosi ich do Boga, aby dostać, abyśmy dostali za to łaski. To jest ofiarnik. Ofiarnik kończy po prostu swoją ofiarę, Pana Boga uwielbia, przebłaga. I te modlitwy akurat w ofertorium, i szczególnie potem w prefacji, dobitnie pokazują nam ten powrót człowieka do Boga. Szczególnie prefacja, prefacja przede wszystkim wspomina nam o konieczności dziękowania. Dziękujemy. Gratias agamus Domino Deo nostro. A wy odpowiadacie, dignum et justum est. Jest godne i prawdziwe, sprawiedliwe. Tak, i teraz naprawdę jest godny i sprawiedliwy. Vere dignum et justum est, aequum et salutare, adekwatne i zbawienie. Tibi Domine gratias agere, Tobie dzięki, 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 Ojcze Wszechmogący, Wieczny Boże. To jest taka niesamowita modlitwa dziękczynienia, ta prefacja Chrystusa i nas z Chrystusem. I tak wykonujemy nasz spowód do Pana Boga. I jesteśmy u Pana Boga usprawiedliwieni, bo robimy nareszcie w tym momencie to, co powinniśmy robić całe życie i całym sercem. I potem nastąpi kanon. I same odnowienie i sam centrum to jest to przeistoczenie, kiedy Pan Jezus wszystko dokonuje, a zwłaszcza Jego mękę i śmierć. Moja godzina.
I w momencie tym Jezus Chrystus stoi przed naszymi oczyma nie tylko jako nauczyciel, a też jako ofiarnik, kapłan, ale też jako ofiara. Ta ofiara, która jest złożona, gdzie właściwie ten chleb zmieni się w ciało Chrystusa, które jest ofiarowane, oddane Panu Bogu, ta święta żertwa, ten baranek Boży, który zgładzi grzechy całego świata, jest ofiarowany Panu Bogu jako ofiara miłej, mi, miłej łoności. A potem na końcu jest Ojcze Nasz i potem ryt komunijny. I tutaj Pan Jezus Chrystus pokazuje się przede wszystkim jak oblubieniec albo jako król. Król musi rządzić. Król przychodzi w swoją własność. I ta własność to jest nasze serce. Król chce teraz wziąć w posiadanie swoje królestwo. I tym królestwem jesteśmy my. Król chce przychodzić do swego pałacu. I pałacem Chrystusa jesteśmy my. Jesteśmy my pałacem Chrystusa, świątynią Boga. I Chrystus chce mieszkać w nas i triumfować nas i królować nas, więc czcimy przez to przede wszystkim Chrystusa jako króla, a także jako oblubienicę naszej duszy. Bo nie tylko, tylko rządzić chce i sądzić i rządzić naszej duszy, być królem i panem i najwyższym bytem i najwyższym, e, e, na, najwyższym autorytetem mojego życia, a chce być najczulszym przyjacielem, a nawet oblubieńcem. I tak widzicie, Msza Święta to tak naprawdę tylko Chrystus, ale prawdziwy Chrystus obecny. Tylko musimy otwierać oczy, oczy wiary i zdać sobie sprawę, że to wszystko krywa się za tymi świętymi znakami. Znakami, które pokazują nam właściwie tą rzeczywistość, która tutaj w tych znakach i przez te znaki są ukryte. Bez tego nic nie rozumiemy we mszy świętej. A pamiętamy, ja będę teraz nie wyma-, wy, wy, może innym razem, pamiętamy, to jest tylko jeden aspekt mszy świętej. Chrystus, który jest obecny, jest najważniejszy. A msza święta to jest przecież też nasza ofiara. Chrystus dał nam własną ofiarę nam, abyśmy tu włożyli nas samych. I więc mszy świętej my teraz dostaniemy od Pana Boga łaski i wykonujemy największe cnoty. We mszy świętej rozwija się niesamowicie nasza wiara, nasza nadzieja, nasza miłość. We mszy świętej oczyści się nasze serce, staniemy się cierpliwi i otrzymujemy ogromne pocieszenie od Pana Boga. Przyjdźcie do mnie, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię, mówi Pan Jezus Chrystus. I tak to robi. I na końcu msza święta to jest przedstawienie żywe całej naszej wiary. Lex orandi, lex credendi. Człowiek, powiedz mi, jak modlisz, ci powiem, jak to, co wierzysz. Jeśli modlą się charyzmatycy, tańcząc wokół właściwie tej, tej tego stołu, albo robiąc takie imprezy, to jest po prostu jaki klub wzajemnej adoracji, gdzie człowiek chce po, po prostu czuć się, właściwie dobrze poczucie mieć i dostać trochę ulgę i trochę się świetnie po prostu bawić. Chociaż z Panem Bogiem. I to bawienie oczywiście w taki sposób modli się, traktujesz Pana Boga jako po prostu, no delikatnie mówiąc, po prostu tak jak właściwie człowiek, który się zbawić, weźmie butelkę, albo drugi narkotyk, albo trzeci po prostu rozkręca się w jakimś koncercie, koncercie rockowym. Moi drodzy, bardzo ważne jest analiza tych wszystkich happening, tych wszystkich spędów charyzmatycznych. Ja teraz byłem dwa dni w, w tych Światowych Dniach Młodzieżowych. Teraz mamy, mamy to wszystko już tyle lat e, chodząc do Częstochowy. I to wtedy po prostu widzisz bardzo wyraźnie, właściwie jak to nastąpi niesamowity właściwie zanik tej wiary. Ludzie już nie wiedzą nic. I całe ich życie religijne jest jedno wielkie po prostu jakieś właściwie taka, taka wesoła, właściwie wesoła afera. Wesołe po prostu, że tak powiem, spotkanie, jeśli to chcesz. I teraz były analizy zrobione między takimi koncertami rockowymi, ostrymi, diabelskimi, albo seansami narkotyków, bo to istnieje też. I efekty są dokładnie te same. Transy, wyobraźcie sobie, w Radomiu byłem w niedzielę, komunię dałem i osoba padła. Myślałem, że omdleła. I ministrant, gość przychodzi, prawda, chce się powiedzieć, i obudziła. Ja mam sen w Duchu Świętym. Myślałem, gdzie tu jestem, prawda? W naszej kaplicy. Oczywiście to jest pierwszy raz była. Ja myślałem, teraz w mojej kaplicy widziałem, co jest sen w Duchu Świętym. Cyrk po prostu niewyobrażalny. Właściwie tutaj jakaś tam tego, co się dzieje i jeśli nie cyrk, to same diabelstwo i przyjmując komunię świętą. Do tego stopnia właściwie profanowali, perwertowali właściwie to, co się stało w Kościele zawsze najważniejszym. Wobec tego wszystkiego, moi drodzy, macie bardzo ważne właściwie zadanie. Zadanie jest to, mszalik. Zadanie jest poznać mszę świętą coraz bardziej, coraz głębiej. Im bardziej się tym zajmujecie, uczestnicząc w to, tym bardziej będziecie poznać, co to za skarb. To, co teraz wam powiedziałem, to jest malutki po prostu wstęp. Za tym stoi ogromny duchowy świat, sam Pan Bóg, który chce was prowadzić do tego. Powiem wam, teraz mam trzydzieści pięć lat kapłaństwa. Codziennie odprawiam mszę świętą, nie tylko czasem jeden, albo nawet więcej w niedzielę i święta.
I wtedy po prostu, moi drodzy, że nudzi się, wręcz przeciwnie. Nie kończyłem po prostu odkrywać. Im bardziej drążę, mogę wtrącić to to i powtarzam to, co już praktycznie znam na pamięć, to powiem wam, to jest niesamowite, jak człowiek po prostu odkrywa ciągle na nowo niesamowite skarby, niesamowite horyzonty, o których nawet nie miał pojęcia jeszcze chwilę wcześniej. Nie ma tutaj końca. Jest tutaj sam tylko początek. Dopiero w niebie będziemy mieli po prostu zrozumienie, dlaczego święty proboszcz zaraz powiedział, msza dzień bez mszy świętej jest jakby dzień bez, bez słońca, bez słońca, bez życia. Więc kochajmy mszę świętą. Im więcej kochacie mszę świętą i zaangażujecie się w poznaniu, w miłości do tej mszy świętej, tym szybciej Pan Bóg was wysłuchuje i będziecie mieli tutaj kaplicę i być może pewnego dnia, jeśli Pan Bóg daje, nawet taką strukturę, że macie znowu codzienną, tradycyjną mszę świętą. Ale to jesteśmy daleko od tego, więc okazja do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.